Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki w nowym tygodniu, poniedziałek, no i będzie trochę zmian. A jakich to się zaraz przekonacie, ale nie będzie standardowo ani bombeczek, ani kursów powyżej dwa zero, ani remisów, ani jednego kuponu królewskiego. W tym tygodniu w serii dziennej próbujemy Wam przedstawić nową propozycję dla Was, jak to powinno wyglądać, jeśli chodzi o codzienne odcinki. Tak więc zapraszam wszystkich do oglądanka. Zaczynamy więc typowanko tablicowe wszystkich pozycji z poniedziałku. W La Lidze jeden mecz, a tam Villarreal z Osasuną i typujemy dwójeczkę za sześć zero. Serie A Sampdoria Roma remisem trzy osiemdziesiąt pięć i Lecce przegrywa u siebie z Fiorentiną za dwa dwadzieścia. Oczywiście wszędzie w tablicowym typowaniu jest stawka statystyczna sto, tak jak było do tej pory. Dalej mamy angielskie League One, Charlton Portsmouth na dwójce dwa siedemdziesiąt. W Argentynie cztery mecze, Liga Profesional, czyli pierwsza liga argentyńska, River Plate wygrywa z Rosario za jeden pięćdziesiąt. Arsenal Barracas dwójeczka trzy pięćdziesiąt, Gimnasia Argentinos Juniors dwójeczka trzy zero i Vélez Estudiantes dwójeczka trzy pięćdziesiąt. Do tego Brazylia z Serie A, tak samo się nazywa jak włoska Serie A, ale klasa drużyn chyba troszeczkę inna. Atletico Paranaense z Coritibą na jedynce jeden sześć. Awaj przegrywał siebie z Fluminense za dwa zero pięć. W Bułgarii mamy Lokomotiv Plovdiv ze Slavią Sofia na remisie trzy trzydzieści. Do tego Baroes z Ludogorcem na dwójce jeden pięćdziesiąt pięć. Na Cyprze mamy A E K Larnaka z Nikozją na jedynce jeden czterdzieści pięć. Apollon Aris dwójeczka trzy pięćdziesiąt i remis Omonii z Nea Salamis cztery dwadzieścia. W Danii Superliga Silkeborg wygrywa z Randersami za jeden osiem i tutaj literówka w nazwie Silkeborg, no ale mam nadzieję, że wiecie, co to za drużyna. W Ekwadorze mamy Barcelonę S C przegrywającą u siebie z Aucas za trzy trzydzieści. Mushuc Runa Independiente del Valle dwójka dwa zero i Uniwersytet Katolika wygrywa z Emelekiem za dwa zero również. W drugiej lidze francuskiej mamy mecz Bordeaux z Bastią, a tak naprawdę Bastii z Bordeaux i typujemy dwójeczką za dwa pięćdziesiąt. W Grecji Olympiakos pokonuje PAOK Saloniki za jeden osiemdziesiąt. Druga liga hiszpańska to Gijón z Eibar na remisie trzy dziesięć. W Izraelu mamy Netanię z Hapoelem Jerozolimą na remisie za trzy pięćdziesiąt. Hapoel Beer Sheva wygrywa z Nes Ziona jeden jeden trzydzieści pięć. Powiem, że pierwszy raz słyszę taką nazwę jak Ness Ziona. Tyle lat grałem w Sensible World of Soccer i, i nigdy z tą nazwą się nie spotkałem, to dziwne. Dalej mamy Maccabi Haifa, Hapoel Hadera jeden jeden dwa. W Kolumbii Millonarios, Patriotas, remis cztery zero pięć. Jaguares Santa Fe jeden dwa sześćdziesiąt i Envigado Junior dwa dwa trzydzieści. W Meksyku Santos Laguna remisuje z Toluką za trzy osiemdziesiąt i Pachuca Tigres dwójeczka trzy sześćdziesiąt. Jak zwykle w Meksyku trochę niespodzianek. Norwegia to Kongsvinger z Sandnes na jedynce dwa zero, Raufoss, Kwum Oslo dwójeczka dwa trzydzieści, Stjørdals Blink, Fredrikstad dwójeczka jeden dziewięć. Wracamy znowu do południowej Ameryki, a tam Peru i mecz remisowy Cienciano Lima trzy czterdzieści. W Rumunii Cluj remisuje z Sepsi za trzy piętnaście. No a w Szwajcarii również dwa remisy, Thun z Yverdonem trzy sześćdziesiąt pięć i Xamax Schaffhausen trzy trzydzieści pięć. W Szwecji Göteborg przegrywał u siebie z Malmö za jeden dziewięćdziesiąt. Ten kurs ostro spada. No a tureckie zmagania to Ankaragücü z Fenerbahce na remisie trzy dziewięćdziesiąt i kolejny remis to Sivasspor z Giresunsporem trzy czterdzieści. Takie pozycje tablicowe na poniedziałek dla Was wrzucamy. No i oczywiście wszędzie stawka statystyczna stówka. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. A teraz jeszcze większe zaskoczenie. Nie będzie jednego kuponu, tak jak mówiłem, będą cztery kupony. Musimy serię dzienną w statystykach troszeczkę podupgrade'ować. Postaraliśmy się dowiedzieć troszeczkę o Ameryce Południowej, tak więc tych pozycji z Ameryki Południowej trochę się pojawiło. Zobaczymy, jak nam to będzie wychodziło, no ale planujemy w tym tygodniu zrobić cały tydzień czterokuponowych typowań. Na pierwszym kuponie mamy River Plate, oczywiście z Argentyny, po całości w meczu przeciwko Rosario. Do tego dorzucamy Ludogorec po całości z Bułgarii i Uniwersytet Katolikę, jest to Ekwador bodajże. tysiąc sześćset sześćdziesiąt pięć do wyjęcia na tym kuponiku, a na drugim mamy Independiente del Valle, jest to kolejna pozycja z Ekwadoru. Dorzucamy klub Junior z Kolumbii, ale tutaj mniej ryzykujemy, bo wrzuciliśmy remis, nie ma zakładu. No i europejski mecz, Welen gra z Oldenburgiem, jest to trzecia liga niemiecka. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt do wyjęcia na tym kuponiku, a na kolejny mamy Fredrikstad po całości, oczywiście norweska liga druga. Dorzucamy zakład bez remisu Nacional Asunción, jest to Paragwaj. No i pozycja z Peru, klub Cienciano, również remis nie ma zakładu. Do wyjęcia tysiąc siedemset dwadzieścia. Ostatni nasz kuponik to Raufoss Kwum Oslo na overze dwie i pół bramki, Cluj Sepsi, czyli Rumunia, poniżej dwóch i pół bramek i Montreal Impact przeciwko Orlando City Awans. Są to play-offy w M L S. tysiąc pięćset pięć do wyjęcia z tego kuponiku królewskiego. Tak więc zobaczymy, jak nam pójdzie nowy koncept królewskich kuponików dziennych. A Liga Typera to mecz Sampdorii z A S Romą. Odpowiedź warta pięć punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny osiemnastej trzydzieści. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Na pierwszym miejscu pan Po, na drugim miejscu Dominik Zieliński, trzecie miejsce ex aequo Bart z Jareksosem. Ta tabelka oczywiście ulegnie zmianie, a aktualizacja jej nastąpi w filmie statystycznym we wtorek. Zapraszam serdecznie do grupek V I P owskich. Na kanale znajduje się film właśnie o tych grupkach. Odnośnik do tego filmu pojawia się na górze ekranu. Możecie w niego kliknąć, wtedy przeniesie Was do odpowiedniego filmu, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. Możecie również wspierać kanał, tutaj specjalnie dla wspierających dodatkowe filmiki na kanale z upgrade'owanymi kuponami do różnych serii filmowych. W bieżącym tygodniu dla wspierających będzie film z top lig europejskich, z kolejek w środku tygodnia. Będzie również film z top lig europejskich weekendowych, no i dorzucę jakiś filmik z pucharów krajowych. Tak więc sporo tego na kanale dla wspierających będzie w tym tygodniu, a aby dołączyć, należy kliknąć przycisk Wesprzyj, znajduje on się przy każdym z moich filmików. Dalej już Was YouTube poprowadzi. Ja zapraszam również na nasz drugi kanał, Polski Kanał Bukmacherski Ekstra. Tam jest film dostępny a propos grupek na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery w Niemczech. Rozkminiamy, kto tam wyjdzie z poszczególnych grup kwalifikacyjnych. Tak więc kto jeszcze nie widział, zapraszam do obejrzenia. Proszę również o zasubskrybowanie tego naszego dodatkowego kanału, ponieważ jeśli byśmy mieli jakiekolwiek problemy techniczne na pierwszym kanale, to oczywiście wszystkie nasze filmiki będą upubliczniane na naszym kanale dodatkowym Polski Kanał Bukmacherski Ekstra. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Kolejna aktualizacja we wtorkowym filmie statystycznym. A ja zapraszam wszystkich do oglądania innych filmików na kanale. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę i do usłyszenia w kolejnych filmikach.